Hej, siemano, witam was, ja jestem Divioner, to jest gra Europa Universalis 4, a ze mną jest...
Krzysiekwer, siemanko wam wszystkim.
No i lecimy dalej z tym koksem. Tutaj sytuacja się rozwija różnie. Udało nam się tutaj fajnie wzbogacić poprzez pozytywny komentarz od jednego z widzów na temat właśnie tych stanów. Wybacz mi, że teraz nie pamiętam jaki tam nick nosisz. <laughs> A to dawno było.
No, bo my nagrywamy kilka odcinków jednego dnia, więc dlatego to jest. Mamy czas, nagrywamy.
No to i tak, że mi się jakoś przypomniało wtedy. No dobra, Kraków to jest bardzo piękny ośrodek handlu. Człowieka, byśmy dzisiaj taki tutaj zrobili bufor. Połączenie zachód ze wschodem, to człowieku, Polska jest bogata.
A tak to są Węgry biedne.
Węgry to by są biedne. No. To teraz jesteś, ty się cieszysz, bo jesteś wzbogacany kulturowo przez Turków niedługo.
<laughs> No miejmy nadzieję, że nie. Na razie próbuję się jakoś rozwinąć. Inflacja mi rośnie, a na inflację to...
A kto tu mi tutaj? Pracujemy, żeby kultura polska stała się... A, dobra, w Słupsku.
Słupsk ci działa?
No, Słupsk mam, no. Słupsk w sumie. Dobra, mogę zainwestować w nową ideę, ale nie chcę, bo to jest idea wojskowa. Świetnie. Dobra, jak tobie tam jakoś tak średnio lubi. A chcę tobie wręcz wielbi. Tutaj z Brytonami to się podlubuje. Szwedzi to też mnie lubią. Lativa to mnie wręcz wielbi. Rosja mnie nienawidzi. Krym mnie tak średnio. Turki to by mnie zarżły. Nogajowie mimo wszystko mnie lubią. Poprawię sobie stosunki z Nogajami, a wiesz co ja myślałem? Myślałem? Żebyśmy rozebrali Czechy.
<gasps> Z Austrią mam casus belli? What the fuck?
Na jakim tym?
Jakaś zniewaga. A, bo zapomniałem do końca przeczytać. Ktoś mnie znieważył. <laughs> Stosunki z Austrią mam plus 200. Sojusz dalej. To nie wiem.
Może tam jakaś prowincja ci się... Notarcie graniczne może, co?
No, może, a może.
Casus belli.
Nie zwróciłem, wiesz, zbytnio uwagi, bo tutaj przeglądałem różne rzeczy.
Wiedeń też bym chciał mieć.
Zwiększyłem sobie stabilność, żeby to troszkę więcej. Czemu mam na minusie?
No patrzmy.
Kasę.
Właśnie na minusie jest. O, patrz. Widzisz, mamy bardziej te wschodnie umundurowanie. No ale ciekawie to tutaj zrobili, bo tu na, wiesz, te nasze tereny na wschód to używali głównie właśnie tam były stosowane kolczugi. Ja widzę, że u mnie są kolczugi. Tutaj już w tych... Tutaj już Austria nie ma kolczug. Ma jakieś takie skórzane mocne zbroje. Jak tu Wenecja pewnie tak samo. A Turki to tam mają jakieś pewnie łachy. Bo mają bemelkowe zbroje.
Już wiem, czemu byłem na minusie.
Czemu?
Panie, telefon odsuń, bo korupcja mi weszła, wiesz?
Przecież ja mam daleko telefon.
Ja nawet nie wiem, gdzie mam telefon, więc mój to nie piszczy.
Dobra, teraz?
Teraz tak, bo to było, wiesz, chwilowe tylko.
O, to może coś mi tam pstrykło.
No. Mi się korupcja zwiększyła, dlatego.
400 hajsu mam.
Ale inflacja mi, panie, zmniejsza się, bo mam gościa od zmniejszonej inflacji, więc inflacja się zmniejsza i to jest zajebiste.
Mam kupę hajsu, teraz nie wiem, w co zainwestować mam.
W Węgry.
Tak.
Najlepiej. Ja muszę się tej korupcji pozbyć, bo...
Dobra, co mi da handel? Gdzie mi da najlepszy profit? Nigdzie. Nie da mi takich profitów. Dobra, a warsztat? Zobaczymy, gdzie warsztat. Tam, gdzie mi zwiększy najbardziej przychód. Tam sobie go walnę. A mianowicie najwięcej mi przychodu da w Kaliszu, w Nowym Sączu. Dobra, w Warszawie też. I nie ma hajsu.
<laughs> Ładnie.
Zostało mi 35 dukatów.
Ładnie, ładnie robisz.
Tak, siatka moja szpiegowska w Czechach się rozwija do poziomu 25. Nie wiem czego tam. Te Szwedzi bardzo ładnie sobie tutaj organizują się. Ale nie wojują. Właśnie, angielski ma sojusz. Z Polska, Austria, Kastylia i Portugalia.
Brandenburgia, z kim ma Brandenburgia sojusz? Czechy, Meklemburgia i Verden. A kto jest w tym?
Aha. Ja sobie przypomniałem, że ja Pragę potrzebuję potem jak coś.
W cesarstwie jest Austria i prawdopodobnie będzie jeszcze w następnej kadencji. Tutaj dwa państwa popierają Czechy. Czechy popierają siebie, Brandenburgia popiera trzy państwa. W sumie Czechy siebie, <laughs> Brandenburgia i Palantynat popierają Czechy, a reszta tych elektorów popiera Austrię.
Czyli Austria raczej będzie, tak?
Tak, Austria będzie.
I bardzo dobrze.
Z tym, że jak ja bym pewnie chciał wypowiedzieć wojnę Czechom,
Jak coś, to żebyś mi Pragę zostawił. Jakby była taka możliwość.
jak ja bym chciał, no, jak ja bym chciał wypowiedzieć wojnę...
Ze względu na to, że ja będę mógł potem jeszcze jakiś wymóg bym musiał spełnić, ale potem mógł to coś, żeby na zachód się przenieść. O.
A, westernizację?
No, bo mógłbym Wiedeń, ale wiesz, jak jestem z Austrią, no to mogę jedynie Pragę. Mam do wyboru Praga, Wiedeń, no to Pragę muszę.
Nie wiem, powiem ci, że westernizację to ja nie będę brał.
No, że technologie zachodnie, wiesz, o to mi chodzi.
No tak, to ja tego nie będę brał. Żeby Polska była Polską. <laughs>
<laughs> Nie no wiesz, no nie wiem, jak się to wszystko później porozwija.
Wiem, że ciężko jest z tą westernizacją. Masz buntów pełną, już państwo masz w rozsypce, musisz się z tym szarpać, męczyć. A na co mnie to? Ja zawsze Polską rządziłem i nie miałem tego kultury zachodu.
Kurde, ci już mają dziesiątkę wojskową.
Po co mi kultura? Kto?
Osmani.
Po co mi kultura zachodnia, jak ja mogę mieć swoją własną?
Też racja.
A, super. Siatka liwońska się rozpada.
Nie wiesz, no ja tylko tak, ja nie znam dokładnie tej gry, więc nie wiem, co się dzieje, jeżeli bym się chciał przenieść na zachód.
O kurna. Rzeźnia.
Ale patrzę, Francja niknie w oczach.
Kurna. Francja?
Tak.
Weź sobie zobacz, jak żółto jest u nas. Austria się trzyma technologicznie dobrze. Reszta klęczy.
No bo teraz ktoś się podniósł i jest słabo.
Szwecja jeszcze.
Ja poczekaj, ja za chwilę będę miał wojskową dziewiątą. No, czyli za chwilę, no za 2 lata.
Nie przyspieszę tego bardziej, no ale za 2 lata będę miał wojskową dziewiątą. Będę miał pikinierów. Bo ideę można od 10. Ale idea mi nie jest potrzebna.
Tak. Ja za 3 lata będę miał 11.
Ale ideę gospodarczą jedną bym sobie wcisnął tutaj, bo modyfikator podatków państwowych plus 10%. A, bo miałem rozwijać ideę gospodarczą i tak wyszło.
O nie, to ja będę miał trochę daleko. Ja spojrzałem, że wyprzedzam czasy o 3 lata w lądowej. Ja.
No widzisz, jak ty to lubisz wyprzedzać? No jak ten mój królik.
Anglia, mam sporo.
Powiem ci, że to by było dużo szybsze, gdyby mój królik nie miał tylko umiejętności dyplomatycznej jeden i to wszystko. No ale co zrobię? <gasps> Coś spieprzyłem.
Co takiego? Co?
Czemu ja nacisłem, żeby zmienić cel narodowy? Ja pierniczę, spieprzyłem.
A gdzieś zmienił na co?
No właśnie odklikłem tylko.
O, to super kozak jesteś.
Kurde, żem to spieprzył teraz.
No, ja sobie rozwijam prowincję.
A zapisane nie masz.
No nie, autosave był dawno.
No. Kurde.
5 lat temu.
No, to już jest problem. Pierwszy raz bym chciał ja wczyt. Przez głupi błąd. No nic, 20 lat się pomęczę.
A co masz przez 20 lat?
No dopiero za 20 lat mogę to zmienić.
Aha. A, wsparcie tutaj w tym. W rządzie.
Tak.
A coś wsparł?
Bo ja miałem cel narodowy wsparty militarne, punkty militarne, co nie? I przez przypadek mi się to odklikło. Nie wiem jak...
I w co klikłeś na?
No w nic, odklikłem tylko.
A tak to ile mieli ten wsparcie?
Plus 2.
A jak masz teraz? Jak to wygląda? U mnie ja mam 4, 6, 5.
4, 5, 4.
Ja miałem na Austrię zniewagę dyplomatyczną, wiesz, casus belli.
Od nich?
No, możliwe. Austria też ma 10. wojsko. Lol.
No, widzisz? Wszyscy lecą do przodu, a ty nie.
No ja się zacznę cofać. Nie no, zaś to, aż tak tego mocno nie poczułem.
Idei ci się zachciało.
A to nie klikłem idei, panie.
No ale z tym cofnięciem mnie.
No, to wiesz, to błąd, ostry błąd, który mnie może kosztować utratę państwa. Miejmy nadzieję, że nie.
Dobra, jeszcze kurde 30% i mam zmienioną kulturę w dwóch prowincjach i powinno być deczko lepiej.
Tak kurde, przez tą korupcję mam saldo 0.
A ja nie mam korupcji. Łojojo. Ale za to mam 60% separatystów z Liwonu. Niedługo będę się przyczajał, żeby Litwę włączyć. Ale nie wiem jak to mnie to w ogóle... To jak ktoś polecił, żebyśmy sobie się zaprzyjaźnili z Gruzją, to ma sojusz z Rosją.
<laughs>
O, zmarł anglikański król, a będzie namiestnik.
O, widzę, że Serbia tutaj jest atakowana przez Turków.
Mają Habsburgów dynastię. Kto? No Serbię wsysają, no.
No.
No zaraz Bośnię wsysną, bo Bośnia ma sojusz z nimi.
Miała też ze mną.
Ale nie włączą cię. No chyba, że Bośnia rządzi, to wtedy bym cię pewnie szukała pomocy u ciebie.
Ale nie szukała.
Ty masz małe te półki.
Bo nie mogę trzymać w jednym, wiesz?
Co ty gadasz, możesz. Nie, to weź sobie zrób 29 półk i trzymaj w tym.
Wiesz, bo mogłem trzymać w Peszcie całość, co nie?
No właśnie, tak, no.
Dopóki tam się zmieniło. Jak włożyłem całość... Kurde, co ja tak tracę? 0,6. Dopóki nie ten... Dopóki... Jak to się nazywa? Ja pierniczę.
Zapasy limit zapasów?
Tak, limit zapasów się zmniejszył w momencie, gdy tam było 29, wiesz?
To daj 28. Ale to
Ty, ale patrzcie. Osmanowie tu są tylko pułkiem takim mniejszym od mojego.
no to tylko tu.
No tak, ale Bośnia się ładnie trzyma. Nie, dobra, tu mają 39, dobra, sorry.
Gdzie?
No razem tutaj mają.
Mają tu wszystko. Nie, tu mają wszystko. Dobra, sorry.
Nie mają wszystkiego.
Mają.
Nie mają wszystkiego.
Pod ukryciem jeszcze jest 14 tysięcy.
Coś tam. Ale tu nie mają wszystkich wojsk. Mają jeszcze dalej tutaj w Turki.
54 tysiące razem mają.
O, no to widzisz, jakby ci coś takiego najechało, to się musisz popłakać, no.
No to razem jesteśmy w trójkę, czwórkę.
No, uznajmy jeszcze, że ci wszyscy do nas dojdą.
No razem w dwójkę mamy tyle półk, ile oni. A jeszcze by jak ty się tak rozbili jak teraz i byśmy pociśli po kolei półki, udało się nam jakieś zniszczyć, to jesteśmy panie do przodu. I tak ci się dobrze trzymią. Z tego co patrzę.
Super. O, nie chcą szmaty. Dania, no mówię Dania, Norwegia, chciałem wam poprzeć niepodległość, a wy nie chcecie, no. Ale się o Francję rozleciała.
No.
Paryż mają ci, Ankole.
No, powiem ci, że coraz bardziej zbliża się wojna z Turkami. Naprawdę, zbliża się ta wojna. Jak oni...
No jak Turcja ich weźcie, to już jesteś w kolejności.
Tak, ja jestem w kolejce, więc szykuj wojska.
Weź mnie nawet nie denerwuj.
Tak nie robisz wojn, to możesz do Krakowa ich przenieść.
Nie.
No nie możesz, dobra, sorry. Do Sieradza możesz ich przenieść.
25.
Sandomierza. Lublina. Zapraszam do Moraw.
Tak, może od razu wchalić albo na Przemyśl, albo jeszcze bliżej.
W Oltenii mam limit zapasów 29.
Ale to zawsze na twoim będą stały, tutaj nie lubię tak.
Dobra, wojna się im skończyła.
W Sandomierzu, jak coś to nie podejmuj działań zbrojnych.
Kto?
Ty. Wycofuj się w głąb Polski. Granic, dopóki się tu nie zorganizują wszystkie pułki sojuszników, a dopiero później zrobimy kontratak. No, jak coś to wiesz. Zostaw, żeby tu... A masz jakieś forty tu pobudowane przy granicy z Turcją?
W Targowice i w Kiralifuld.
Na drugim. Ale jest nieaktywny, tak.
Tak, nieaktywne są. No w tym momencie jestem
Nie, nie, nie. O to jak on się aktywuje.
na plusie na 0.01.
On się aktywuje podczas wojny, tak więc spoko.
No.
O, to przesranem, bo graniczysz po całej długości prawie twojej tej.
Tak.
Flanki, fuck. Już gównianą sytuację.
Bośnia raczej się też włączy, jakby była wojna. Ale teraz Bośnia jak coś, to będzie prosić o pomoc. Jak będzie atakowana.
Panie, przecież muszę wojska budować.
No panie, no to będzie nasza największa wojna, jeżeli... I mam taką nadzieję. Tylko oby nie zaatakowali, ale mam taką nadzieję. Czekaj. No miała być pauza, co jest?
10 tysięcy. O kurna, już przedobrzyłem, sam piechotę zrobiłem. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Kurna, najemników bym zbudował. Panie, biedno, biedno, biedno.
<laughs> U mnie też jest biednie.
Czy? Gdzie ja te forty utrzymuję? W Warszawie. Taki mocny fort mam. Super. Dobra, mamy zmienioną kulturę. Krzysiek, Krzysiek, mogę statki.
Co? Co statki?
Mogę zbudować, mam 1100 marynarzy.
Ja 300 mam.
W Gdańsku... Co to jest? Się rozkminiam.
Pięknie. Pięknie. Technologia wojskowa. Wyżej. I mam pikinierów.
O kurna.
Idealnie. Na plusie z kasą. Jak ta korupcja? Dobra, się obniża. Jeszcze po 50% korupcji, że tak mówię. 0,50. Pół korupcji jeszcze mam. Tak mi to wszystko teraz wzrosło, że miałem modyfikator podatków państwowych plus 0,10%, znaczy plus 10%.
Wow, a ja zbudowałem statki 3 i nie mam już hajsu.
No widzisz.
Nie sądziłem, że flota może być tak droga.
Flota jest ogromnie droga, a utrzymuj się to teraz.
Mam 5 statków, ale mam te galery, nie wiem po co, i mam lekkie barki, okręty. A Szwecja ma 16 floty. Ale to są galery i te gogi.
Ja mam 11 floty.
Skąd masz tyle?
Nie wiem, ale mam.
Właśnie, a ty masz coś w ten, bo ty masz jakiś tutaj ośrodek handlu.
Barki.
Weź ten szlak sobie. Ty to masz. Weź to wszystko połącz w jedno i obranie szlak handlowy Wenecji. Masz tam kupca Wenecji, myślę.
Nie wiem. Musisz mi powiedzieć po kolei, jak to wykonać, ale w tym momencie nie, tylko to mi powiesz później, bo jest 22 minuta, więc przydałoby się pożegnać z naszymi widzami.
Dobra, to teraz twoja kolej.
No, dziękujemy za oglądanie, że dotrwaliście, najwierniejsi, że dotrwali do tego momentu. Nie zapomnijcie o łapce w górze, subskrybowaniu naszych kanałów. No i trzymcie się, cześć.
Strzała.